Ostatnim naszym zaplanowanym dzisiaj jakby wystąpieniem jest moja krótka prezentacja. Nie jest to jakby prelekcja, a bardziej są to przemyślenia na temat tego, co wydarzyło się w naszym muzeum w minionym roku. Jak wszyscy dobrze wiemy, ostatni rok był bardzo wymagający dla nas wszystkich pod wieloma względami. I też był to czas pewnego rodzaju zamknięcia nas w przestrzeni naszego domu. I też w pewien sposób myślę, że był to czas pewnego rozwoju, jeżeli szukało się jakichś rozwiązań, które mogłyby tutaj usprawnić pewne rzeczy. Moje wystąpienie zatytułowałam, czy warto mówić o młynarstwie w internecie. Dlaczegoż? Dlaczego ta, właśnie taki tytuł? My w zeszłym roku w listopadzie na naszych profilach społecznościowych, jak również tak portalu YouTube i też na stronie naszego muzeum zaczęliśmy publikować filmy tematyczne związane z młynarstwem, ale w tej pracy, którą podjęliśmy i która początkowo wydała nam się taka bardzo rzuceniem się na taką głęboką wodę, ponieważ młynarstwo jest tak szerokim pojęciem, zagadnieniem, tematem, że praktycznie można mówić o wielu elementach i aspektach w bardzo rozbudowany, szczegółowy sposób. Ale podjęliśmy jakby te ryzyko i w listopadzie zeszłego roku opublikowaliśmy pierwszy film e, związany z historią tutaj osady młyńskiej, jaka była e, tutaj na terenie dzisiejszego Muzeum Młynarstwa w Jaraczu. Później też zaczęliśmy publikować filmy również tematyczne związane z tym, czym się na co dzień zajmujemy, co się u nas dzieje, ale później zaczęliśmy, zaczęliśmy starać się publikować takie filmy związane typowo z pojęciami młynarskimi, z zagadnieniami, które w naszym odczuciu mogłyby gdzieś tam zostać poruszone i między innymi tak opublikowaliśmy film o budowie wiatraka typu Koźlak, o naszym młynie tutaj, o elektrowni, żarnach, stępach, więc poruszaliśmy bardzo dużo takich tematów, które są związane typowo z Tak, z tematem młynarstwa, ale też podejmowaliśmy właśnie takie działania mające na celu przedstawienie też naszym odbiorcom różnych tematów związanych właśnie z tym tematem okołomłynarskim, czyli tak jak tutaj też widać na tych miniaturkach, przeprowadziliśmy kilka wywiadów, tak, między innymi tutaj z panem Wiesławem, z właśnie Zacharem i panem Dariuszem odnośnie właśnie bazy, centralnej bazy danych, z Pawłem Roszakiem Kwiatkiem, więc jakby nie skupiliśmy się tylko na szukaniu i opowiadaniu o tych rzeczach, które są na terenie naszego muzeum, ale też właśnie poruszaniu jakichś tutaj tematów związanych z tym, co aktualnie gdzieś się dzieje. No i tak jak już wspomniałam, nasze filmy publikujemy na tak, portalu YouTube, na naszej stronie internetowej naszego muzeum, jak również na Facebooku. No i jak się okazuje, co pokazują tak nasze obserwacje, mamy jakby bardzo pozytywne, mimo naszych stresów, które towarzyszyły nam, po, na, nam na początku, bardzo pozytywny odzew i też bardzo pozytywne rozprzestrzenianie dalej tych treści, które publikujemy. Tutaj po lewej stronie jest to wpis z naszej strony, co prawda naszego muzeum, ale dostaliśmy informację zwrotną, że film, który opublikowaliśmy, opowiadający o funkcjonowaniu elektrowni wodnej w Jaraczu, wykorzystywany jest na jednej z uczelni wyższych w Poznaniu jako przykład filmu opowiadającego o tym, jak ta elektrownia funkcjonuje w taki sposób, że po prostu opowiada się o tym studentom. Jak również obok mamy też screena z jednej z grup takiej na Facebooku, która zajmuje się właśnie też tematyką młynarską. Są tam pasjonaci, czy też właśnie fachowcy zajmujący się tematem, gdzie właśnie nasze treści też zostały, zostały udostępniane i poddawane dyskusji. Kolejny slajd pokazuje nam właśnie też to i też jest odpowiedzią troszeczkę na nasze takie stresy, które były na początku, czyli czy to nie będzie publikowane i po prostu pójdzie w jakąś przestrzeń i tak naprawdę nikt nie będzie się na tym skupiał. Jak się okazuje, bardzo dużo osób interesuje się tym tematem i też, co pokazał czas tej pandemii, bardzo dużo osób zaczęło interesować się mąką, wypiekać sami chleb w domu, więc myślę, że było to jakby idealne podłoże dla nas, aby wykorzystać ten czas. No i też jak pokazują umieszczane komentarze pod naszymi filmami, ludzie oglądając nasze filmy tak, mają kolejne pytania, które wymagałyby rozwinięcia, co dla mnie osobiście jest bardzo, bardzo pocieszające, ponieważ Tak, my mamy świadomość, że temat nie jest wyczerpany, ale też cieszy nas to, że jednak ktoś te filmy ogląda, tak, i jednak dalej gdzieś drąży temat, aby pokazać jeszcze jakieś inne aspekty związane akurat z tym poruszanym w danym filmie temacie. Filmy, jakie powstały, tutaj mamy wymienione ich tytuły, jest to dwadzieścia filmów, niektóre są krótsze, niektóre dłuższe, poruszają one, jak widać, różną, różne zakresy tematyczne, ale wszystkie zostały w tak samo, w taki sam sposób na tych wszystkich trzech stronach opublikowane. I tutaj teraz Państwo mogą zobaczyć, te filmy zostały ponumerowane, ponieważ tytuły nie, nie mogły zmieścić się za bardzo um, na tym wykresie, ale widzą Państwo tutaj e, liczbę wyświetleń tych filmów. E, pierwsze filmy, tak, które pojawiały się, e, mamy zaznaczony Facebook i YouTube. Pierwsze filmy, które pojawiały się na chwilę dzisiejszą, e, tak, nie mają jakichś, e, jakiejś dużej ilości wyświetleń, e, bo jest ona w granicach tysiąca do dwóch tysięcy. E, też należy podkreślić, że jednak na tą chwilę Facebook jest bardziej nośnym portalem niż na przykład YouTube, który kojarzy nam się jednak z publikacją filmów. I myślę, że jakby ten wykres jest dowodem na to, jest jakby przynajmniej dla mnie odpowiedzią na moje pytanie, czy warto mówić o młynarstwie w internecie, moim zdaniem tak. I powinniśmy robić wszystko, żeby jak najwięcej tematów poruszać, ponieważ jak Państwo zobaczą teraz, jeżeli już zaczęliśmy gdzieś właśnie tutaj w tym okresie publikować regularnie filmy co dwa tygodnie, tak, to liczba wyświetleń w przeciągu dwóch, trzech dni e, filmu e, wynosi już sześć i pół tysiąca wyświetleń. Tak? Ja mam świadomość tego, że to są te same osoby, które oglądają nas, ale jednak z tysiąca przeskoczyć do prawie siedmiu tysięcy wyświetleń, uważam, że jest to no, takim dużym, myślę, osiągnięciem. Tym bardziej, że jakby my grupę naszych odbiorców budowaliśmy od samego początku, od samych podstaw, ponieważ wcześniej żadne publikacje tutaj się nie pojawiały. No i też łączna liczba wyświetleń na ten, na dzień, można powiedzieć dzisiejszy, naszych wszystkich filmów to jest prawie siedemdziesiąt tysięcy. I myślę, że patrząc na te liczby, warto właśnie się zastanowić nad tym, czy właśnie jakoś bardziej nie, nie, nie zacząć tworzyć jeszcze większej ilości treści, jeszcze większej ilości filmów poruszających daną tematykę, czy nawet wybiórcze jakieś aspekty, materiały, które by opowiadały o tym młynarstwie, bo jak widać, zainteresowanie zaczyna się robić coraz większe. Są też, bardzo dużo jest ludzi, którzy początkowo przyszli do nas tylko przez przypadek, bo gdzieś coś się wyświetliło, a teraz po prostu zostali z nami i regularnie czekają na publikację treści, ponieważ bardzo dużo jakichś rzeczy związanych z naszym muzeum ich interesuje. Już no pomijam fakt, że publikacja filmów przyczyniła się na pewno do tego, że bardzo dużo osób poprzez filmy, które pojawiły się w internecie, odwiedziło nasze muzeum, tak? Ponieważ wcześniej jakby nie mieli nawet pojęcia, że takie muzeum istnieje i znajduje się pomiędzy Rogoźnem a Obornikami, a teraz bardzo często mamy takie przypadki, gdzie przyjeżdżają do nas e, zwiedzający i na przykład witają nas słowami, a to jest ta pani z, z filmiku, albo a, bo tutaj my oglądaliśmy taki i taki filmik i jeszcze byśmy mieli takie pytanie. Więc myślę, że to jest bardzo, bardzo pozytywny taki aspekt i bardzo pozytywna rzecz, która jest skutkiem e, tak ciężkiego roku, jaki za nami. I też e, myślę, że w tym momencie chciałabym Państwa, jeżeli e, tylko będzie taka chęć, zaprosić właśnie do współpracy, czy to z nami, czy też e, aby samemu zacząć e, udostępniać w sieci jakoś bardziej intensywnie to, czym Państwo się zajmują, ponieważ jak się okazuje, jest bardzo dużo odbiorców, którzy mimo wszystko czekają na takie treści i też z tego, jak czasami rozmawiam z różnymi ludźmi, czy, czy też jak ostatnio skontaktowała się z nami dziewczyna z Amsterdamu, która e, pisała pracę magisterską, <laughs> tak, e, to też właśnie ona e, wspominała o tym, że e, bardzo dużym problemem u nas w Polsce jest to, że mimo wszystko Tak, mimo wszystko mamy bardzo mało takich konkretnych informacji dotyczących młynów i wiatraków. Że ona na przykład szukając młynarzy, którzy do dzisiaj pracują, tak naprawdę odbiła się od ściany i tylko przez właśnie kontakty z kimś z muzeum czy, czy, czy z jakimiś pasjonatami dotarła właśnie do takich osób. Więc myślę, że warto o tym pomyśleć i warto gdzieś zastanowić się nad tym, aby te treści udostępniać. No i też myślę, że warto właśnie pomyśleć, aby tutaj ta kwestia stowarzyszenia, która już była poruszana też dwa lata temu, gdzieś została też wskrzeszona, <laughs> wskrzeszona i aby może faktycznie w ramach tego też tutaj zacząć działać i promować właśnie tą piękną dziedzinę przemysłu, jaka myślę, że do dzisiaj powinna być rozpowszechniana, no i przede wszystkim tak promowana i, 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 i upowszechniana. Więc to takie moje przemyślenia na temat minionego roku, tego, co się u nas wydarzyło. No i mam nadzieję, że tutaj też, jeżeli panom starczy siły, nadal <laughs> będziemy tworzyć i, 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 i jakieś kolejne po prostu publikacje związane z, tematycznie z różnymi tutaj aspektami młynarskimi będą się pojawiały od października znowu regularnie u nas na stronie. Bardzo dziękuję.